Słuchajcie, życzmy sobie przede wszystkim dużo zdrowia na nowy rok, długo, dużo pogody ducha, dużo uśmiechów, cieszmy się sobą nawzajem, ćwiczmy, gimnastykujmy się, dbajmy o nasze ciałka, o zdrówko, jak to nieraz piszemy i nie jesteśmy nigdy trąby, nie? Jak, jak, jak nie chodzimy na, na kije, to chodzimy, znaczy sobotnie, to chodzimy tam, gdzie idzie, ćwiczymy i pamiętamy o zdrówku. Słuchajcie, i takie podsumowanie szybciutko. Zawodów było dużo, w przyszłym roku nowe wyzwania, dwa razy Mistrzostwa Europy, Puchar Świata, już mamy w kwietniu dwudziestym ósmym, gdzie Tomek z Agatą się już tam szykują na, na już nowe buty, wszystko, no, nowe slipki, skarpety, wszystko, nie? Także inwestują w siebie, nie?
Więcej sprzętu niż talentu.
Idźmy ich talentem, idźmy ich, ich śladem. Eee, przykre małe wspomnienie tegoroczne, pożegnaliśmy naszych dwóch uczestników w tym roku też. Odszedł nas nasz najstarszy zawodnik Heniu, którego pożegnaliśmy na koniec października, osiemdziesiąt dwa lata, ale był dzielny, jeszcze w zeszłym roku walczył z nami w Mistrzostwach Polski, górskich Mistrzostwach Polski w Polanicy, gdzie byliśmy trzecią drużyną w Polsce. No, dwa dni temu, e, pochowa-, wczoraj pochowaliśmy, e, pożegnaliśmy Dorotę, która teraz e, kilka lat temu chodziła z nami na kijki, ale, ale no, w wieku pięćdziesięciu lat od nas odeszła, także się też pożegnali. No, ale przyszłość przed nami, dobre humory, dobre zdrowie, dobre, piękne dni wiosenne niedługo i tego się trzymajmy. Dużo zdrówka dla wszystkich, dużo zdrówka. Witamy e, Anitkę, która wróciła po małej utracie zdrowia, ale już jest, nie? No, przygotowujemy się do sezonu kijkowego i wszystkiego dobrego na nowy rok. Wszystkiego dobrego dla wszystkich.